Sery praś, praślickie.
Sery praślickie to są sery krowie i są świeże, wędzone i długo dojrzewające do wyboru. Mamy tu świeży z czarnuszką, dojrzewający ostry i z kozieradką. Kozieradka jest taka jakby orzechowa. Ostry. Jest ogień!
Jest ostry.
Jak ktoś lubi ostre rzeczy, to to jest dosyć ostre.
Mm. Jest ostre. Tak.
Śmietankowy. To jest taki, jak ja robię.
Mhm.
Czyli tak typu świeży. On jest taki podobny do mozzarelki, nie?
Mhm, tak.
Taki bardzo delikatniutki, przyjemny.
Czuć czarnuszkę. Złagodził ten ostry. Dla mnie ten najlepszy, ten super jest ser. Praślity znajdują się piętnaście minut jazdy samochodem od Swobodnej.
W opisie info o tym producencie.